Czyli szala się coraz bardziej będzie przechylać, że takich jak my, którzy mówią o wymiarowości, o boskości, o miłości, o świetle, będzie takich ludzi coraz więcej i to będzie takie naturalne w rozmowie. Chociaż powiem, że te rozmowy u nas, no właśnie, one też będą zanikać, w ogóle jedzenie będzie zanikać, kochani, bo nasze D N A się zmienia, komóreczki, wszystko się w nas zmienia i światło nas będzie odżywiać we wszystkim, na każdym poziomie, ale ci inni jeszcze porównując te wymiary, będą widzieć, że my jesteśmy inni, że bardzo się zmieniamy, jesteśmy inni w twoich środowiskach również. Podkreślę, jeżeli idziesz naprzód, tak? No bo jeżeli dalej zostajesz w tych samych częstotliwościach i dalej mocno tobą rządzi ego, no to, no to wiadomo, to oni tego nie mogą zobaczyć na twoim przykładzie. Natomiast ci, którzy idą do środka, do środka i porzucają